Siemanko, z tej strony Kacper4321 i zagramy dzisiaj w Margonem. To jest kolejny odcinek z tej serii, wbijanie level, przygody Margonem. Jak widzicie, już mam ten. Ja nie zmieniłem eku od tamtego odcinka, co byliśmy na Goplanie, chyba. O, może pójdziemy na tego. Pójdziemy dzisiaj na pszczółki i na glutki. Dobra, no to krótkie cięcie zrobię. Pokażę wam, gdzie one są. One są o Sosnowe Odludzie. Dobra, no to cięcie. Jak widzicie, jestem już. Nie patrzcie, co tu piszę. Bo oszukałem, że mam Unii zniszczam. Też pokażę wam, jak tu ekspię. Ja tu ekspię. No nie ekspię, tylko zdobywam leczko. Dostanę tą legę, nie pisz mi. Dostanę, przekonam się. No to jak dostanę, to i nie dostanę. To dostanę tą legę. Mam obiecane, bo kolesiowi coś dałem. Hero, no i mam legę za to. Jutro taki kolega. Dostanę od niego legę. O. Żałuję, że nie wziąłem też strzał. Idę jeszcze może... Potem idę na dół. Wezmę sobie... O, ale ta pszczółka się znowu zrespiła. To fajnie. Wczoraj mi zabrakło strzału, już widzicie. Dostałem 1000 strzałów, już trochę zmarnowałem. Strzała. Jedną to się nie opłaca na deszcz strzał brać. Jak dla mnie. Za chwilę pójdę. Na koniec pokażę wam, gdzie się respi miodek. Czasami tu się respi, mi się tu zrespił, tu. Tu się respi często i tam w tamtej jaskini też się respi. I to często. Tu się też respi, tam są na dole. O, jest, widzicie, miodek? Nie, miodek pewnie jest. Miodku chyba nie mam. A może jeden tam jest. Tylko można z nich latać na tą. Od razu mam exp. Ja tutaj do leczenia, nie trzeba nic wydawać kasy. O, widzicie miodek. No, kto mi te ziemniaki tu przysłał?
Strzał. Szkoda, że nie ma takiego czegoś jak, że wszyscy dostają potruty. Fajnie by było. Tak, odtruty. A jak jest taki umek, no to piszcie mi w komentarzach. Ale tak gdzieś do 5-5. Ale to tam na wyższe level, takie na setne, no to mi nie poddawajcie, no bo mi się na razie nie przyda. Jak będę miał setny, to mi powiecie. No to... Jak tu ten... Zbiorę jeszcze trochę miodku. A może wbiję 5-1. Tylko niektóre grupy mi dosyć dużo zabierają. O kuźwa. Mogę padnąć, mam problem. Pół, pół, pół. Ale chyba nie padnę. Bo mi dużo nawet mogą zabrać. One odtruty walą, a no tak. I dlatego mi tyle zabierają. Ale zresztą mam trochę dużo odtruty. Nie wiem, czemu one mi tak dużo zabierają. Jak wiecie, to piszcie jeszcze w komentarzach. Dobra. Te ziemniaki trzeba poniszczyć. To po odcinku to zrobię, nie będę teraz wam zanudzał odcinka. O, tutaj jeszcze królowa. Pszczółek. Po 1000 mi dają te pszczółki, dużo nawet. No to chyba nie wbiję. W kolejnym filmiku nie wiem, co będzie, bo właśnie nie planowałem nic na kolejny odcinek, no to przekonacie się, może być taki odcinek nie wiadomo jaki. Nawet może być wypad na jakąś dwójkę. Sam nie, może na Aliasa. Piszcie w komentarzach, na co chcielibyście, żebym ja poszedł. Na byle co, tylko że gdzieś tak do 8-0, bo mam... Tak koledzy mogą do 8-0 tam chodzić. Tylko wczoraj tam w poprzednim odcinku było ten, bo daliśmy z tą goplaną, bo nie mieliśmy GRP na nią. Jakbyśmy mieli... I w ogóle to nie waliliśmy jej. Ostatnio ją waliliśmy z tym kolegą, ale miałem 4,9, no to zabraliśmy aż 50%. Aż się zdziwiliśmy z Goplaną. Tylko potem weszło i CBK, no i nie z tego CBK mi został 1%, no to już padłam. Dobra, nie będę walił tych pojedynczych. Nie. Tylko mógłbym... O, tu nie ma plasterki. Plasterek się tu zrespił. I tutaj są pewnie GRP. Ale pójdziemy na dół. Ale poszedłbym jeszcze do takiej jednej, ale to tam daleko jest. Chyba pójdziemy... Ten miodek się opłaca zbierać. Jak ktoś się nie lubi nim leczyć, no to zawsze na aukcji jest. Duży zysk. 100k za 4 takie miodki. No to jest trochę zysku.
Mi się to tam bardzo opłaca nawet. Nie bardzo opłaca, przepraszam. Bo ja wolę się nim uleczyć. Dużo leczy. I nie trzeba nic wydać kasy na to. No jedynie na strzały ja muszę dużo wydawać. Na brutalu się nie opłaca mieć łowcy, bo trzeba strzały na dużo wydać. Od razu wam mówię, jakbyście chcieli konto jakieś na brutalu założyć. Chciałam sobie konto na brutalu założyć, ale nie myślę nad tym jeszcze. Czy łowcę sobie może założyć? No zresp się jakiś miodek, no bo... O, coś, jakiś lak. No dobrze, no to chyba będzie... Niedługo kończymy, jakoś za 2 minuty może. Bo muszę się przed 10 sprężać, bo dzisiaj akurat za bardzo nie mam czasu. Ale muszę nakręcić dzisiaj ten filmik, przynajmniej jeden, pół, pół, pół. Chyba codziennie będę nakręcał. Wtedy, co nie będę mógł, na przykład gdzieś będę ten, to chyba też może będę nagrywał. Nie wiem. Ale podejrzewam, że może będę. Nie, dobra, no to pójdziemy teraz na glutki, pokażę wam, gdzie są od razu. Tu, bo tutaj już nie ma żadnych GRP. Chyba. Tak będzie GRP albo 5, 4, dobra, tu. Tu idziemy. Wchodzimy tu. Tylko nie skarżcie, nie piszcie w komentarzach, że na początku jest słaba jakość, no bo właśnie oglądałem mój filmik i widziałem, że tam słaba jakość była. To nie skarżcie się, proszę, ok? Piszcie w komentarzach, co wam się nie podoba. O kuźdem, przepraszam, lag mam. O kuźde, po co ja wziąłem? Właśnie przyzwyczaiłem już ten, bo już od truty przeważnie nie walę nikogo, no to... One... Powiedzcie, czy mi one latają takie uni zbroje. Mi się tak zdaje, że tak, bo na Emargo... Przepraszam za lagi, bo mi trochę komp trochę do dupy jest. Bo... O nie, nie wzmocnię. Jak mu się skończy ta wzmocnienie. Dobra, już wzmocnię zatrutą na koniec. Dobra, no to chyba będzie już...
Bo tu już nie będzie miodku, nie, stąd idę. Jeszcze pokażę wam, gdzie może się zrespić miodek. Polecam kanał Farmer, Polski Farmer. Farmer. Przepraszam. Dobra. Ale szybko idę. Na speedzie. No ja nie mogę. Muszę się zdążyć. Dobra, no to dzisiaj już będzie na tyle. Nie pokażę wam, bo nie mam już czasu. No to cześć.